Witamy Państwa w naszym programie o kulturze Rzeszowa. Znajdujemy się w tej chwili na Staromieściu. Ej, jak to się wyłączy? Dziękuję, właśnie, przepraszam za usterki. Znajdujemy się w tej chwili na Staromieściu. Widzimy wspaniały kościół. To właśnie tutaj rozpoczyna się historia Rzeszowa. Osadnictwo rozwinęło się tutaj na długo przed tym, zanim Rzeszów otrzymał prawa miejskie. Oto za moimi plecami znajdują się pozostałości po hotelu Rzeszów, wspaniałej niegdyś wizytówce naszego wspaniałego miasta. Jego budowę rozpoczęto w roku 1963, a projektantem był Stanisław Łobos, ten sam, który zaprojektował hotel Katowice. Wysokość hotelu wynosiła 40 metrów, a kubatura 51 tysięcy metrów sześciennych. W pokoju znajdowało się 300, <laughs> w hotelu znajdowało się 308 pokojów, a poza tym restauracja oraz kawiarnia i klub nocny. W latach 94-96 rozpoczęto przebudowę hotelu i po prostu wyglądał on przepięknie. Ale niestety nowy właściciel, firma Copernicus, w roku 2006 stwierdziła, że jego dalsza przebudowa nie ma sensu i niestety postanowiono hotel zamknąć. I dlatego w roku 2007, 20 marca o godzinie 9:40 rozpoczęto rozbiórkę hotelu.
Co panowie tu robią? Proszę, to jest teren prywatny, proszę to. Ej, nie kręci!
No przestań, przestań, hej! Niestety zostaliśmy wyrzuceni z terenu rozbiórkowego. Krążą plotki, że rozgrywały się tam dziwne wydarzenia, a w nocy widziano dziwne, jasne światła. Dlatego, no cóż, więcej informacji niestety nie podamy o hotelu. Dziękuję.
Dobra, idziemy dalej.
Dobra.
Znajdujemy się w tym momencie przed pomnikiem czynu rewolucyjnego, wizytówce Rzeszowa. Wszystkim rzeszowiakom kojarzy się on z monstrualnej wielkości oślimi uszami. Pomysłodawcą budowy pomnika był Władysław Kruczek. Prace ruszyły w 1967 roku. Wykonawcą pomnika twarzy chłopa, żołnierza i robotnika ze sztandarem rewolucji, a z drugiej strony rzeźby Nike, był rektor krakowskiej ASP pochodzący z Rzeszowszczyzny Marian Konieczny. Tuż po zakończeniu prac projektowych w 1971 roku przystąpiono do budowy. Fundamenty stanowiło kilkadziesiąt żelbetonowych pali o długości około 10 metrów. Liście lauru składają się z 37 par również żelbetonowych segmentów o wysokości ponad metr każdy.
Oto za moimi plecami znajduje się kościół farny i plac farny. Widzimy, że na placu odbywają się uroczystości z okazji Dnia Niepodległości.
Stańcie do apelu.
Oto ulica 3 Maja, piękny deptak, po którym jeżdżą samochody. Jedna z najważniejszych ulic Rzeszowa, dawniej zwana ulicą Pańską. Łączy ona kościół farny oraz <laughs> aleję pod kasztanami. A dawniej była ona połączeniem Zamku Królewskiego i Kościoła Farnego, dwóch najważniejszych obiektów w Rzeszowie. Za moimi plecami jesteśmy świadkami niebywałego wydarzenia, przemarszu wojsk przez ulicę 3 Maja. Znajdujemy się przed gmachem pierwszego liceum, jednej z najlepszych szkół w Polsce, najbardziej renomowanej w Rzeszowie. Przeprowadzimy teraz wywiad z szarym mieszkańcem Rzeszowa, który może nam udzieli informacji na temat historii tej szkoły. Zapraszam. Można przeprowadzić pan wywiad? Jak pan się nazywa?
Przepraszam.
Aha, dobrze. Chcielibyśmy może dowiedzieć się czegoś o pierwszym liceum.
Tak, pierwsze liceum jest to szkoła założona bodajże w 1658 roku, została wtedy ufundowana. Od tamtego czasu prowadzili ją pijarzy, kształcono tu głównie chłopców. No, jej patronem jest Stanisław Konarski, jakże znana wielka osobistość w oświeceniu. Ona to zreformowała właśnie polskie szkolnictwo. Powstała sieć szkół Collegium Nobilium, powstało w Warszawie właśnie wtedy. Co by tu powiedzieć jeszcze? No, mamy tu wielu wybitnych ludzi pochodzących, uczących się w tej szkole, jak generał Sikorski, jak wynalazca Łukasiewicz, Bardzo dużo znanych osobistości, biskup Jan Józef Sebastian Pelczar.
Dobrze, dziękuję. Czas nas goni, niestety nie możemy już więcej się dowiedzieć.
No, a szkoda.
Myślę, że wystarczająco dużo pan nam powiedział. Także wszystko wiemy już o historii pierwszego liceum.
Dziękuję.
Cześć! Skąd jesteście? Cześć! Ile ludzi? Gdzie idziecie? Gdzie idziecie? Cześć! Ja nie powiem. Cześć!
Spacerując ulicami Rzeszowa, doszliśmy do Zamku Lubomirskich. Spotkaliśmy niezwykle szanowaną obywatelkę tego miasta, mianowicie księżniczkę Rzeszowa. Dlatego zamierzamy jej zadać parę pytań na temat tego zamku. Witaj, księżniczko.
Cześć!
Co można nam powiedzieć o tym zamku?
Więc tak, w zamku mam 3 psy, 4 koty, węża, 2 córki i syna. W zamku mam również piękne zasłony, pozłacane, ale to nie wiem, czy was interesuje. I później co mam mogę powiedzieć? Mam piękny duży ogród, sad, 3 jabłonki i 4 morele. Ale może o sprawach finansowych i o historii zamku opowie wam mój doradca, Gieniu. Gieniu, chodź!
Witamy Gienia, który właśnie opowie nam historię Zamku Lubomirskich.
Zamek Lubomirskich jest jednym z najbardziej reprezentacyjnych rzeszowskich zabytków, prawdziwą wizytówką miasta. Wincentego Witosa, którego usiłowali namówić do utworzenia kolaboracyjnego rządu.
Teraz ja jeszcze. Więc tak, co do tej elektroniki. Mamy dzisiaj bardzo szybki internet, 7,2 mega. Ściągam filmy, a nie ściągam filmów, bo to nielegalne. To ściągam mój giermek, ale ten jeszcze. Mam fajne takie kamery i czasem... No... Nagrywamy, jak tu się wkrada taki jeden. Taki jeden przystojny pan i chcielibyśmy go pozdrowić. Cześć! Może to wszystko.
No więc pozdrawiamy to przystojnego pana i dziękujemy Gieniowi i księżniczce za informację na temat Zamku Lubomirskich. Okazalszą budowlą znajdującą się na rzeszowskim rynku. Mowa oczywiście o ratuszu. Początki jego powstania sięgają końca XVI wieku. Zbudowany został przez Mikołaja Spytka Ligęzę, przypuszczalnie przed 1591 roku, ale zapewne na murach wcześniejszej budowli. Można stwierdzić, że budynek ratusza był pierwotnie całkiem inny. Ligenzowa budowla została w XVIII wieku przekształcona w stylu klasycystycznym i w takiej postaci trwała do połowy XIX stulecia. Adaptację budynku ratusza dla potrzeb Rady Miejskiej podjęto w latach 1867 i 1884. Następnie w latach 1897-1898. Przeprowadzono jego gruntowną przebudowę i rozbudowę. Nadbudowano drugie piętro, wykonano reprezentacyjną klatkę schodową, nad nią dwie wieżyczki. Przedłużono budynek w kierunku wschodnim o część opartą na arkadach, urządzając na piętrze dużą salę obrad. Szczyt ozdobiono zegarem, a ponad nim umieszczono orła wykonanego z pozłacanej blachy miedzianej. Ostatni kapitalny remont przeprowadzono w rzeszowskim ratuszu równo 100 lat po poprzednim. Zakończono go w 1996 roku, starając się przywrócić budynkowi XIX-wieczny wygląd i wystrój.
Znajdujemy się w tej chwili na starym rzeszowskim cmentarzu, który został założony przez Austriaków podczas zaborów. Został on wyłączony z użytku w roku 1910, a na cmentarzu znajduje się wiele nagrobków znamienitych rzeszowskich rodów.